Nie chcę komentować tego, co Donald Tusk powiedział, bo to jest kłamca. I powiedział ni mniej, ni więcej, tylko niedaleko od pani rodzinnego Radomska, w moim województwie łódzkim też, bo pochodzę z tego województwa, tak jak pani. Powiedział ni mniej, ni więcej, tylko zrobiłem was w balona i się cieszcie. I mnie nawet to nie przeraża, dlatego że ten człowiek zawsze kłamał. Mnie przeraża, że ci ludzie, którzy zostali zrobieni w balona, biją mu brawo, że im powiedział, że, że zostali zrobieni w balona. To jest nieprawdopodobne. Człowiek, który mówi w kampanii wyborczej w ciągu stu dni zrealizuje wam sto konkretów mhm. i będzie wszystkim lepiej, będzie się żyło lepiej w każdym gospodarstwie domowym, mówi na spotkaniu w Piotrkowie Trybunalskim, oszukałem was, zrobiłem z tego trzydzieści, a nawet trzydzieści nie zrobię, oni się cieszą, biją brawo. Do jakiego poziomu musi dojść życie w państwie i do jakiej ruiny musi dojść każdy sektor życia państwowego, żeby ludzie, którzy bili brawo panu Tuskowi, w końcu przejrzeli na oczy, że robią krzywdę nie sobie, tylko swoim dzieciom, swoim wnukom, które właśnie chodzą do przedszkola bądź do żłobka i przyszłym pokoleniom. No.
Masz dość klasycznych mediów? Jeśli chcesz mieć dostęp do autentycznych wypowiedzi polityków, subskrybuj i udostępnij ten film znajomym.